wtorkowy program o tym się mówi który rozpoczniemy od tematyki wojennej mi mówić będziemy między innymi o wczorajszych rezolucjach przyjętych przez organizację narodów zjednoczonych a gościem radia Kraków jest profesor Grzegorz Przybinda z Instytutu Filologii Wschodniosłowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie Dzień dobry panie profesorze Dzień dobry panie redaktorze dzień dobry państwu Panie profesorze zgromadzenie ogólne organizacji narodów zjednoczonych oraz rada bezpieczeństwa ONZ przyjęły wczoraj rezolucję w sprawie wojny pierwsza wskazuje Rosję jako agresora, w drugiej tego nie ma. W wypadku tych rezolucji Stany Zjednoczone głosowały tak jak Rosja. To jakie wnioski można wyciągać z tych głosowań? Jakie pan wyciąga? No, oczywiście ktoś mógłby powiedzieć ironicznie, że są to wciąż słowa, słowa, słowa i dodać jeszcze do tego, że Organizacja Narodów Zjednoczonych nie ma w tej chwili większego wpływu na rzeczywistość geopolityczną, ale gdy wczytamy się w te rezolucje. A szczególnie jeżeli spróbujemy też dociec genezy ich powstania, no to sądzę, że mają jednak one ważny wymiar, ponieważ ukazują bardzo głębokie pęknięcie w dotychczasowym, jak nam się wydawało, wiecznie zjednoczonym świecie euroatlantyckim, bo wczytując się i sięgając do genezy tych wszystkich trzech rezolucji, no przypomnę, że dwie pierwsze były uchwalone przez zgromadzenie. Ogólne ONZ-u, czyli to najszersze forum Organizacji Narodów Zjednoczonych, a rezolucję trzecią, a właściwie zwaną na początku draftem amerykańskim, przyjęła dopiero Rada Bezpieczeństwa. Amerykanie próbowali ten draft, gdzie wojna jest zastąpiona konfliktem, gdzie nie ma wyraźnie powiedziane, że to Rosja jest agresorem. Do tej pory Stany Zjednoczone zawsze popierały takie rezolucję, więc Stany Zjednoczone ten draft próbowały przegłosować na zgromadzeniu ogólnym ONZ-u, a potem jak się to nie udało, bo Unia Europejska zgłosiła tu bardzo znaczące poprawki, gdzie rzeczy zostały postawione na swoim miejscu, wojna jest nazywana wojną, agresorem jest Rosja, pokój ma być trwały, sprawiedliwy, integralny, więc gdy te poprawki przeszły, to Stany Zjednoczone przeniosły ten draft do Rady Bezpieczeństwa, a tam już oczywiście niejednogłośnie ale z stosunkiem głosów 10 do 5, a bez przeciwu członków stałych właśnie ten draft amerykański został przyjęty. To pokazuje, jeżeli popatrzymy, że Stany Zjednoczone głosowały tak samo jak Rosja. Rosja zawsze dotąd w Radzie Bezpieczeństwa blokowała rezolucje skierowane przeciwko sobie. Mówię o tych rezolucjach już wojennych. Chiny się wstrzymywały. Teraz ta bardzo pobłażliwa wobec... Rosji, rezolucja amerykańska przyjęta na Radzie Bezpieczeństwa, no ona tak naprawdę nie wini nikogo za tę wojnę. Rosjanie próbowali co prawda na poziomie jeszcze zgromadzenia ogólnego dodać do tego draftu amerykańskiego bardzo złowrogi fragment, bo oni chcieli, żeby tam dodać jeszcze taką linijkę, że ten pokój zostanie dopiero wtedy zapewniony, gdy znikną przyczyny, które ten konflikt wywołały. Czyli ja tak przynajmniej myślę, no do tych przyczyn w grudniu 2021 roku, jakby do tych żądań Rosji, żeby przyczyny znikły, trzeba zwrócić uwagę, że było wśród tych żądań takie twierdzenie, że to ma się wycofać do granic 1997 roku. Czyli I gdyby, za Odrę, panie profesorze. No właśnie, gdyby zgromadzenie ogólne przytomnie tego nie odrzuciło, to bylibyśmy właśnie w tym punkcie wyjścia. Wniosek z tego płynie również i taki, że dzisiaj Amerykanie bardzo chcieliby robić interesy z Rosją? Są dwa, dwa cele, do których on dąży. To jest, o które on bardzo ekspresyjnie formułuje. Z jednej strony to ma być przerwanie narastania tej góry trupów, Rzeczywistej góry trupów, i trudno z Trumpem, gdy mówię, że obserwował zdjęcia salitarne z linii frontu i widział te góry trupów, i trzeba to zatrzymać. No Trudno się tutaj też z humanistycznych powodów z Trumpem, oczywiście, nie zgodzić, bo tak w istocie jest, ale z drugiej strony trudno się zgodzić, gdy prezydent USA tak ogromnego kraju demokratycznego uważa, że ten konflikt można wygasić metodami gospodarczego dealu. Zresztą muszę powiedzieć, że Putin bardzo uważnie to wszystko śledzi i czyta, bo wczoraj, nie wiem na ile to już dotarło do szerszej opinii światowej, udzielił takiego wy wywiadu, Trochę takiego jeszcze niespójnego, ale są tam bardzo ważne momenty. Otóż on mówi, że bardzo wielką wagę Rosja przywiązuje do współpracy gospodarczej przyszłej ze Stanami Zjednoczonymi. Mówi, że Rosja posiada dziesięciokrotnie więcej tych metali, ziem rzadkich, aniżeli Ukraina, i że Rosję ten deal. Trumpa co do metali ziem rzadkich, rzadkich, jak ironicznie podkreśla Putin w Ukrainie. Rosji to nie interesuje, natomiast Rosja może zaproponować Trumpowi współpracę w pozyskiwaniu tych metali ziem rzadkich w tych. Obwodach Ukrainy, które zostały, jak wiemy, bezprawnie włączone do Federacji Rosyjskiej. No tutaj jest bardzo dużo ciekawych wątków. Zacznę od tych sojuszy, jakie się pojawiają, Chiny wstrzymujące się od głosu, jeszcze wracając do rezolucji ONZ-owskich z jednej strony, no a z drugiej strony, na przykład wczoraj w Krakowie odbyła się manifestacja nie przed konsulatem rosyjskim, ale przed amerykańskim. To jakiś znak czasu, a może pochopne rozumienie dzisiejszej dyplomacji. Demonstracja nawet wiem, antyamerykańskie, antytrumpowskie, odbywały się też w innych częściach Europy. Były i w Hiszpanii, były i w Szwajcarii. No, zdają sobie sprawę, i to młodzi ludzie, że ta polityka Trumpa, nawet jeżeli są tam jakieś bardzo ukryte, niewidoczne jeszcze dla nas cele, jest nazbyt na pobłażliwa dla Putina i że on to wykorzysta. Natomiast tu bym chciał zwrócić uwagę, że to głosowanie w Radzie Bezpieczeństwa onz no tam jak wiemy jest 15 państw, 10 europejskich z innych części świata, no i pięciu tych stałych członków, i każdy z tych stałych członków, Chiny, Rosja, Rosja, USA, Francja i Anglia ma prawo weta. No więc jeżeli ten wniosek, ten draft amerykański przeszedł jako rezolucja Rady Bezpieczeństwa, to znaczy, że zarówno Anglia, jak i Francja nie użyły tego prawa weta. Sprawdzałem, one się wstrzymały od głosu razem z innymi państwami europejskimi. No to znaczy, że jednak ze Stanami Zjednoczonymi, z Trumpem musimy się wszyscy liczyć. Wracając do metali ziem rzadkich, rozumiem, że to jest takie przeciąganie liny. Władimir Zeleński zaproponował, żeby korzystały z tych zasobów Stany Zjednoczone na, na terenie Ukrainy. To samo proponuje Władimir Putin. No Notabene rzecz, rozumiem, dotyczy tych, tych samych ziem. Chodzi o to, żeby był taki parasol bezpieczeństwa amerykański nad tym obszarem. Inicjatorem tego jakby zapewnienia pieczy amerykańskiej w zamian za metale ziem rzadkich był sam prezydent Zeleński. No ale dalibóg nie mógł się on spodziewać, że prezydent Trump wypisze od razu rachunek na 900 miliardów dolarów. Zresztą temu problemowi bardzo dużo uwagi poświęcił prezydent Zaleński w czasie swojej dwugodzinnej, przeprowadzonej po ukraińsku konferencji prasowej dla dziennikarzy zagranicznych w Kijowie. To było w przeddzień. Rocznicy wojny 23, I on tam wyliczał, wyliczał w tym właściwym znaczeniu słowa Zeleński, że pomoc, jakiej Stany Zjednoczone udzieliły Ukrainie, no to był grant, a nie pożyczka, i że to było 100 miliardów dolarów. Dodawał, że Europa podobnie się zaangażowała finansowo. Razem z Japonią 120, sama Ukraina podobnie. No i takim odzewem na to ze strony Trumpa już teraz jest wypowiedź, że będziemy odzyskiwać nie 900 miliardów od Ukrainy, ale kilkadziesiąt miliardów. To wszystko jest bardzo zawikłane. Co już pojawiają się informacje, że Zeleński podpisze albo nie podpisze. No w każdym razie podczas tej konferencji prasowej powiedział, że absolutnie nie podpisze w takim wymiarze, jako żeby to obarczyło kilka następnych pokoleń Ukrainy, a on nie może Ukrainy jako prezydent, który nie będzie przecież przez dziesięciolecia sprawował władzy oddawać komukolwiek finansową niewolę na tak długi okres czasu. No, skoro mówimy o rzeczywiście zasobach, tym razem finansowych, to sam pan o tym pisze, że w Europie swoje zamrożone aktywa mają Rosjanie w sumie około 210 miliardów dolarów. O 30 miliardach z kolei mówił prezydent Macron. Dlaczego się z tymi pieniędzmi nic nie, nic nie dzieje, skoro one rzeczywiście są tutaj zamrożone? Były. Premier Wielkiej Brytanii Johnson, który próbuje załagodzić sytuację, to jest twierdzi, żeby nie potępiać za bardzo Trumpa, tylko szukać możliwości porozumienia z nim co do Rosji, co, co do tej wojny Rosji przeciwko Ukrainie. No to właśnie Johnson twierdzi, że tutaj winna jest Europa i że to Europa, głównie Belgia, ma w swoim posiadaniu te zamrożone aktywa Rosyjskiego Banku Centralnego. No i tutaj. Też pamiętam, że Donald Tusk mnie pierwszy zresztą już raz wystąpił z inicjatywą na swoim tutaj, Twitterze, żeby te Aktywa odmrozić i przekazać je Ukrainie w sytuacji, gdy Ameryka prawdopodobnie tak wielkiej pomocy już udzielać nie będzie. No ale tu by trzeba było postawić pytanie, co Unia Europejska, Komisja Europejska w tej sprawie robi, bo wszystko to pozostaje na zasadzie słów. Tusk już parę lat temu o tym mówił, teraz znowu o tym mówi, a potem to wszystko cichnie, no i pieniądze dalej są zamrożone, ale może tak mały kraj jak Belgia, który ma w swoim posiadaniu te zamrożone aktywa, po prostu się boi Rosji. A w ogóle biorąc pod uwagę tę kakofonię informacji, możemy ocenić w jakim punkcie dziś jesteśmy, bo też prezydent Trump zapowiada, że spotka się z prezydentem Zeleńskim, być może w tym, być może w przyszłym tygodniu. Jak ocenić sytuację, w której świat się znalazł dzisiaj? Co do konkretów, nie możemy wiele powiedzieć. Z tego, co Putin twierdzi, to niebawem się odbędzie drugie spotkanie w Riadzie amerykańsko rosyjskie ale on twierdzi, że to nie ma niczego wspólnego z Ukrainą. Mówi też, że gdy chodzi o Ukrainę, to oczywiście Europa może być przy stole negocjacyjnym, ale nie tylko Europa. Mówi też tutaj o Chinach. Ja sądzę, jeżeli miałbym prorokować, że jednak ta wojna. W tej jej fazie najbardziej gorącej, chociaż teraz nic jeszcze na to nie wskazuje, Rosja w przeddzień rocznicy ponad 250 dronów wysłała na Ukrainę, więc chociaż obecnie nic na to nie wskazuje, żeby działania wojenne miały być przerwane, to jed jednak ja postawię teraz takie przypuszczenie, że do Wielkanocy to się wszystko zakończy. To znaczy zakończy się nie wojna y ogólnie, tylko będzie rozejm, będzie przerwanie ognia. Wielkanoc w tym roku wypada 20 kwietnia, jest to wspólna Wielkanoc, prawosławna i katolicka, i wykluczone, że Putin też będzie chciał na tym grać, bo ostatnio, jak wręczał medale bohaterom, tak zwanym specjalnej operacji wojskowej, bo 23 wypadał w Rosji tak zwany dzień obrońcy ojczyzny, no to mówił, że oni walczą, bo Bóg tak chciał. Niewykluczone, że Bóg będzie teraz chciał, żeby na chwilę te działania wojenne przerwać. Natomiast te dyskusje, czy Rosja napadnie na Europę, czy nie napadnie, to one o tyle nie mają sensu, że powinniśmy się zachowywać tak, jakbyśmy byli przekonani, że działamy zgodnie z zasadą. Chcesz mieć pokój, szykuj się do wojny. I to powinno być przede wszystkim nauczką dla Unii Europejskiej. Zresztą te ostatnie zawirowania pokazały, że Europa się Konsoliduje, a oby się zjednoczyła. Przypomnę tylko jednak, że Węgry w tej chwili podczas tych rezolucji zagłosowały tak samo jak Ameryka, Rosja, Burundi czy inne państwa popierające ten złagodzony ton wobec Rosji. O czym dzisiaj w Radzie Kraków profesor Grzegorz Przebinda z Instytutu Filologii Wschodnio-Słowiańskiej, Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie. Bardzo dziękuję. Ja dziękuję.